Tak jak wczoraj powiedziałem, wpadłem na taki luźny pomysł, żeby powiedzieć o kanałach, które się przewinęły gdzieś tam u mnie, które oglądałem i kolejność, jaką powiem, to jest po prostu losowa. Tak jak zacząłem wpisywać z głowy to, co pamiętam. Michael Penn, chyba każdy go zna, bardzo fajny kanał, dużo, dużo filmów dodaje. To jest nieoczywisty kanał, bo to jest taki raczej mały kanalik. No, 45 tysięcy subskrybentów. Pokazuje swój doktorat w Stanach z matematyki. Nie wiem, z czego robi doktorat, ale i pokazuje, jakie miał egzaminy i z czym ogólnie tam się działa. Także bardzo ciekawe. Doktor Peyam, też ciekawy kanał. Nie wiem, czy tak samo popularny. Dajcie znać w komentarzach w ogóle, czy znacie to, co wymieniam, czy nie. I to, co dużo razy już się pojawiło na moim kanale Mind Your Decisions z geometrii. Tutaj dużo, dużo zadań z geometrii. I też brałem stąd niekiedy, może nie jakoś często, ale jedno <laughs> zadanie na pewno pojawiło się. Ten Classically Hard Geometry Problem to rozwiązałem na swoim kanale, bo wydaje mi się bardzo ciekawe to zadanie. Jest dosyć trudne. Może teraz nie totalnie matematyczny kanał, ale też naukowy. Arvin Ash i ma fajnie wytłumaczone Maxwell Equations. To też jest ogólnie fizyczny kanał, bardzo, bardzo ciekawy. Numberphile to chyba każdy zna, im to wystarczy dać jakąkolwiek liczbę 13 592 i oni stworzą o tym film, jak bardzo niezwykła jest to liczba. Bardzo ciekawa seria z kolei Tomasza Millera. Zacznijmy od zera z liczbami. Też polecam obejrzeć. I może taki nieoczywisty kanał jak Paweł Dziuba. Rozwiązuje, to jest ten kanał? To jest ten kanał, tak. Rozwiązuje ze swoimi uczniami zadania z olimpiad. Bardzo ciekawy kanał. No i jak już jesteśmy przy takim kanale, no to jeszcze jest Sylwester Błaszczyk. Nie wiem, czy pamiętam dobrze jego nazwisko. Dopiszemy Olimpiada.
Może matematyczna. I też rozwiązuje na żywo zadania z Olimpiady Matematycznej. Super film, super filmy, super kanał, fajnie mi się oglądało. Co tu? Mind Your Decisions powiedziałem. Zacznijmy od zera. Arvin Ash, Paweł Dziuba, Dr. Payam, Struggling Grad Student, Numberphile, Michael Penn, Matt Parker. To wideo też mi się bardzo podobało. Matt Parker, Stand Up Maths, to też jest znany kanał. I bardzo spodobało mi się ten filmik o pudełkach zapałek, jak uczą się grać w kółko i krzyżyk. Pamiętam, że byłem tak zafascynowany, jak to obejrzałem z 6 lat temu, że napisałem sam program na komputerze, gdzie laptopa uczyłem grać w kółko i krzyżyk dokładnie w ten sam sposób, jak działają te zapałki. No tylko trzeba było dużo czasu poświęcić, żeby nauczyć go grać w to kółko i krzyżyk i to już szczegóły są w tym filmie. Szczegóły są w tym filmie. I czy coś jeszcze? Dużo nie oglądam na YouTubie z matematyki, jeśli już to właśnie to, co wspomniałem, jak mi pojawi się jakieś powiadomienie. No i tak to wygląda. Dajcie znać w komentarzach, jeśli wy znacie jakiś fajny kanał matematyczny do pooglądania wieczorem przed snem, to chętnie przyjrzę.